Cześć! Kurczak z pieczarkami w pełnym smaku sosie śmietanowym to doskonały pomysł na szybki i super smaczny obiad. Zapraszam na przepis. Piersi z kurczaka dobrze posól i popieprz z obydwu stron. Na patelni rozpuść masło i dolej trochę oliwy albo oleju. Smaż piersi po kilka minut z każdej strony. Długość smażenia zależy od grubości mięsa. Kiedy piersi będą usmażone, to odłóż je na bok. W razie konieczności dodaj trochę masła albo oliwy lub oleju i wrzuć pokrojone na plasterki pieczarki. Smaż pieczarki około 6-8 minut w zależności od efektu, jaki chcesz uzyskać. W międzyczasie posyp je suszonym tymiankiem. Pod koniec smażenia dodaj starty czosnek i dobrze przemieszaj. Przesmaż czosnek z pieczarkami około 1 minutę. Następnie wlej śmietankę 30% i przemieszaj. Kiedy sos zacznie się gotować, to dodaj sól i pieprz oraz ulubioną musztardę. Dobrze przemieszaj i gotuj sos około 7-8 minut, aż wyraźnie zgęstnieje. Na koniec dodaj pokrojone piersi z kurczaka i dobrze wmieszaj je w sos. Można dodać natkę pietruszki. Warto podawać z ziemniakami, ryżem czy makaronem. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!